Załączamy urządzenie i wybieramy, na czym jedziemy. Na karcie szefa. Siemaneczko, siemaneczko, witajcie moje mordeczki. Witajcie, dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. Nocna nie śpi, trzeba zapierdzielać. Pamiętajcie, że ciężki transport idzie tylko nocą. Lecę w kierunku mojego dzisiejszego rozładunku. Mam dzisiaj napięty grafik. To jest ostatnia trasa w tym tygodniu, miejmy nadzieję. Ale przyłączę tylko kamerę. O, wrzuciłem tak kamerę. Trochę szybę umyję, żebyście lepiej widzieli. A załączymy takie światełko. Słuchajcie, yy, jakie plany na dzisiaj? Szybka piłka, zrzuta w Amplusie w Słomnikach. Pierwsza zrzuta, zrzucam sześć palet pomarańczy. Druga zrzuta, lecę do Biedronki, do Krakowa, Modlniczki czy Modlnicy. Tam zrzucam dwadzieścia siedem palet mandarynki, po czym wracam na bazę, ładuję się ponownie na Kraków, tym razem do Eurocasha. Do Eurocasha będę zasuwał. Chciałbym zakończyć dzisiejszy dzień około ósmej, dziewiątej. Mam nadzieję, że to się uda. Jak nie, no to zakończę o dziesiątej, jedenastej. Po zrzutce Eurocasha, Fajrant, odpoczywamy. Koniec dnióweczki i, i weekendzik będzie. Z tym ciężkim transportem to faktycznie nocami latają chłodnie, a chłodnie często są, e, przeważnie chłodnie są moim zdaniem przeładowane. Często tak bywa, że mam jakieś półtorej do dwóch tony nadwyżki na sobie. Dafik też jest ciężki. Patrzcie moje długie światła. Ha! Będę musiał wymienić żarówki u góry, bo tam mi się spaliła pozycja. Nie pozycja, postojówka. Ale to zobaczę na spokojnie. Na parkingu będę wymieniał. Tak jakby. Powiem wam, że taki mam numer, teraz taką mam dziwną sytuację, że retarder mi nie chce działać. Ale numer. Ty, ale numer. Ale numer, powiem wam. Ciężarówka mi się tak zachowuje, jakby tak jakby retarder mi nie działał. Ja przed chwilą załączałem retarder, to dopiero na trzecim stopniu zaczął mi, ale nie czuję, żeby mi zwalniał. Kurde, co jest grane?
To miejsce, co tam widzicie na wprost, na pewno znacie z moich poprzednich filmów. Dojeżdżam, e, dojeżdżam do Amplusa w Słomnikach. Dojeżdżam, sześć palet tam zrzucam, mam nadzieję, że mnie zrzucą, ale najważniejsze, oby ten towar przyjęli, bo nie wiem, nie wiem, wczoraj była taka sytuacja, byłem tutaj, to o byle głupie etykiety, na etykietach był zły numer podany, już chcieli mi odrzucić dostawę. I musieliśmy interweniować tam, chłopaków musiałem pobudzić trochę z firmy, żeby, żeby tam powysyłali dokumenty, ale najważniejsze, że się udało. Miejmy nadzieję, że dzisiaj też się uda. E, w ostatnim czasie już w miarę jest spokój, ale przed świętami to tutaj był taki kocioł, tak, tak się tutaj działo. No młyn był, trzy dupy samochodu. W święta jak tutaj przyjeżdżałem, e, tak samo w Nowy Rok, Sylwester, aut od zarąbania. O la la. Aha, piątek. No. Teraz też jest. Ta, ale patrzcie, no godzinę mam dwadzieścia pięć po północy, to się nie ma co dziwić. To wszystko od dziesiątej zaczęło teraz e, zjeżdżać, działać. Miejmy nadzieję, że mnie rozładują, bo powiem wam, że mam awizację dopiero na drugą w nocy, a jest pół do pierwszej. Oby mnie rozładowali. Chyba że będą kazać czekać. Oby nie. Sześć palet tylko. Może mnie zrzucą. I się udało. Mamy rampę. Rampę numer dwa dostałem. I oczywiście... Oczywiście... Ach. Na tą rampę też się źle wjeżdża. Miejmy nadzieję, że jakoś, jakoś to wejdzie, uda się. Pod jedynkę najgorzej jest z wjazdem. Zaraz zobaczycie, jak, jak yy, jest problematyczny wjazd pod jedynkę i pod dwójkę. Nie, nie rozumiem, dlaczego zrobili takie rampy, no. Najlepiej tam się cofa na prawe lusterko, ale w tym momencie też widoczność jest ograniczona. Ale ja spróbuję zrobić to na lewe lusterko. Powinno się udać. Powinno się udać, nie powinno być jakiego problemu.
Dobrze, nie kazał mi się podstawić pod jedynkę. Raz się tam podstawiałem. Nie, dwa razy, dwa razy się podstawiałem i to dwa razy pod rząd. Szybka powinna być zrzutka. Sześć palet, chłopakom powiedziałem. Miejmy nadzieję, że faktycznie szybko zrzucą tak jak mówili. O. Zobaczymy. Już tak poustawiam. A teraz chwilka drzemeczki. Chłopaki mnie pościągają, posprawdzają. Mam nadzieję, że przyjmą towar i będę jechał dalej na e, drugi punkt. Na mój drugi punkt, czyli na Biedronkę do Modlniczki, Modlnicy pod Kraków. Rozładowany. Cztery godziny spędzone na Amplusie. Tego jeszcze nie grali, powiem wam. Aż się sam zdziwiłem, że cztery godziny mnie przytrzymali pod rampą. Znaczy nie, nie cztery, trzy. Miałem tylko sześć palet. Oni te sześć palet wszystko musieli sprawdzić prawdopodobnie. Mieli na tyle czasu, że wszystko chyba sprawdzili. Całe, całe skrzynki, co do jednej skrzynki przekopali, posprawdzali, czy jest w porządku. Naprawdę, tutaj właśnie przeglądam filmy na, na kamerze, na wideorejestratorze, co mi rejestruje moją jazdę. I tutaj z nocy takie ujęcie. Takie ujęcie, jak włączałem długie światło, nie? No a poza tym chłopaki jeszcze ładują mi, ładują mi tą, ładują mi ostatni punkt do Eurocasha i będę, będę yy, leciał z tym do Krakowa, zrzucić się i dopiero na bazę.
No ciekawe, ciekawe co wyjdzie. Powiem wam, dlaczego przeglądam te filmy. Muszę sobie znaleźć na kamerze pewien filmik, jak dzisiaj w nocy jechałem do, do Amplusa na rozładunek i między Wolbromiem a Miechowem, gdzieś na tym odcinku, miałem taki dziwny, nieprzyjemny incydent, który zakończył się niestety uszkodzeniem naczepy u mnie. Jadąc, jadąc, ja jechałem przepisowo pod górkę i nagle w wzniesieniu, na to, taki chyba to był łuk, i na tym łuku nagle ciężarówka, zestaw, skoczył, wyskoczył na zakręcie i co jest najlepsze, że gościu wjechał, po prostu miałbym z nim czołówkę, miałbym z nim czołówkę i on wjechał już na mój pas. Nie wiadomo co byłoby dalej, czy, czy on by mi się nie wpakował w naczepę i, i byłoby... No i bym tego filmu na pewno wam dzisiaj tego już nie nagrywał. Więc e, za chwilę wam pokażę, jak jest naczepa uszkodzona. No i przestroga dla niektórych kierowców, słuchajcie, czasem zwolnijcie, zdejmijcie nogę z gazu, a nie zapierdzielajcie, bo noc i, i lecicie później na odcięciu wojewódzką wąską drogą. A ja właśnie wracając do tego, odbiłem, odbiłem ile się dało do prawej, żeby też nie nabrać pobocza i gdzieś natrafiłem na, na drzewo, które bardziej wystawało na drogę i yy, zaraz wam pokażę, po prostu te drzewo przerysowało mi po całej długości profil, ten narożnik. Tak jak widzicie tutaj ten narożnik. Ja zjeżdżając do prawej strony uderzyłem prawdopodobnie w konar i przerysowałem po całej długości, że ten narożnik, który jest tutaj u góry, on mi się wcisnął do środka. Na szczęście nie ma żadnej dziury, ale jest niestety nieprzyjemny efekt końcowy. I będzie ci taki dwadzieścia na godzinę jechał, szukając firmy, gdzie jeszcze musi wjechać na teren przemysłowy. A mi się kurna śpieszy, bo mam dwunastą dwadzieścia trzy, a do dwunastej trzydzieści przyjmują dostawy w Eurocashu. Mam nadzieję, że kurczę przyjmą. Mam nadzieję taką, mam nadzieję, bo kurczę będzie, będzie lipa. Słuchajcie tego.
Rozumiem, że nie ma nikogo. Jak odjedzie się zwolni rampa, to podjeżdżam. Dzięki.
No dobra, se podjeżdżaj gościu. Dobra, słuchajcie, jest dwunasta. Słuchajcie tego, jest dwunasta dwadzieścia osiem. Ochrona mnie wpuściła, bo mówię, kurde, nie mamy, dwunastej trzydzieści nie ma, więc nie będziemy jeszcze dzwonić. Więc wjeżdżaj pan, wjeżdżaj. A teraz zobaczymy, czy e, tutaj w biurze nie będą marudzić. A, znają życie, będą marudzić. A jak? Się dowiedziałem właśnie, że ten towar e, wczoraj, wczoraj był. O kurna, ale zarąbane. Ale zarąbane. Dobra, zobaczymy zaraz na miejscu, jak to będzie wszystko wyglądało.
Ja sobie załączam czas pauzy, a i tak mi zaraz się skończy czas pracy. Słuchajcie, jestem na Eurocashu pod rampą i mam wielki, nietypowy problem. Skończył mi się czas pracy. No to co, bo gramy w koło fortuny. Do wyjaśnienia wszystkie warianty Wam przedstawię. To jest karta doładowująca w Biedronce. Jak dam tą kartę, to tutaj w Biedronce pani przy kasie mi doładuje y, jakąś wystarczającą ilość czasu pracy, żebym mógł zjechać y, na bazę. Za tą kartę, to jest karta firmowa, więc tą kartą mogę płacić tylko w Żabce i tu się doładowuje czas pracy na cały dzień. Jeżeli nie przejdzie w Żabce, nie znajdę żadnej Żabki, żeby doładować konto, to mam kartę szefa. Więc jak coś, to na karcie szefa będę mógł spokojnie jeździć. A tutaj jest moja karta i tutaj mam bonus tysiąc pięćset złotych, jak mnie walnie I T D. Wszystko mi się na niej w sumie skończyło. Wszystko, wszystko. Dlatego teraz losujemy, zobaczymy, co koło fortuny pokaże. Zobaczcie sobie, że tutaj jest tablica. Mamy wskazówkę, co będzie nam pokazywała, jaką nagrodę możemy wybrać. No to co? Załączamy urządzenie i wybieramy, na czym jedziemy. Na karcie szefa. A jak? Szef będzie płacił. No to działamy z kartą szefa.
Moi drodzy widzowie, słuchajcie, ogromna prośba do Was. Powoli dobijam do tysiąca subskrypcji, dlatego pamiętajcie, żebyście subskrybowali. Kto jeszcze nie subskrybuje, klikajcie w czerwony dzwoneczek, zostawiajcie łapę w górę pod każdym filmem i słuchajcie, robimy film, robimy film. Jak tylko mi przebije tysiąc subskrypcji, zademonstruję Wam, jak, jak kupić w Żabce doładowanie do tachografu kartą firmową. Dlatego zostawiajcie suby, lajkujcie filmy i w takim razie będziemy działać z następnym tematem. A póki co kończymy. Żegnam się z Wami, pozdrawiam Was gorąco, do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!